Tak trzymaj. Nagrywa się już.
Jechał?
Jasne, że będę jechał.
Nie żartuj.
Patrz, on szuka, zobacz, kurwa.
Gdzie kluczyk jest, kurde?
No, tu się położę, to spadnę.
Dawaj, kurde.
No tam jest z boku, tam pod girą.
O! O, proszę bardzo.
Sprzęgło. Bo on jest na biegu chyba. Się cieszy, kurwa. Jak się cieszy, kurwa. Jak gwizdek, kurwa.
O, warczy, oddech ma.
Ej, bioza.
Oddech ma.
A najlepiej w tunelu słychać, nie? Wtedy się, kurwa, te dziadki, kurwa, wszystkie laski im wypadają z rąk. Kurwa.